Zgłoszenia przede wszystkim współmałżonków, ale również i dzieci, i to dzieci dorosłych, jak również nawet rodziców w stosunku do swoich już dorosłych dzieci.
Mhm. Czyli rzadko się zdarza, że przychodzi uzależniony.
Niestety rzadko. Niestety rzadko.
Mhm.
Jeżeli jest uzależniony, to są z reguły te samodzielne działania, które są podejmowane, to są podejmowane przez ludzi już, no powiedziałbym, z wyższą jakąś stadią świadomości, a nawet tych, którzy podejmują działania i leczenie prywatnie, bo taka możliwość też istnieje i są to z reguły celebryci, którzy mają jakieś problemy z alkoholem. Oni płacą duże pieniądze, żeby wyjść z tego nałogu, bo to jest nałóg, który, no nie będę tu wymieniał nazwisk, ale mamy też znanych aktorów, którzy też się przyznają do tego, że mieli ten problem i wyszli z tego, ale właśnie dzięki podjęciu leczenia.
No oczywiście. Tak. Tak, i, i dopiero wtedy, kiedy wyjdą z tego problemu, z tego uzależnienia, chociaż podobno nie wychodzi się nigdy już, to uzależnienie jest zawsze.
Tak, tak. To jest, wie pani, ja nawet sam na początku, jak podejmowałem działalność przed laty w komisji, bo byłem już tej członkiem komisji w latach dwa tysiące szóstym do dwa tysiące dziesiątego, to początkowo byłem zaskoczony, bo pracowałem w tej komisji z kolegą, który był kiedyś nadużywającym alkoholu, a był znakomitym członkiem tej komisji i on o sobie mówił alkoholik.
Mhm. Tak.
Ja mówię, jak to mówisz alkoholik?
Tak, mnie to też zawsze zdumiewa.
Tak, i przecież ty nie pijesz.
No właściwie do dzisiaj.
Ale on mówi, ja będę zawsze.
Tak, tak, tak.
Ja byłem człowiekiem, który był uzależniony od alkoholu i jestem alkoholikiem.
Mhm.
Natomiast to, że nie piję już dwudziesty rok, bo już tyle nie pił, to jest sprawa drugorzędna.
Tak.
Czyli to jest takie stwierdzenie, że właściwie ten nałóg, jak, takie naznaczenie.
No takie naznaczenie, można powiedzieć.
Tak, tak. Ale on się tego nie wstydził.
No tak i właśnie jeszcze wracając do tych celebrytów, do tych ludzi znanych, którzy, którym się, no powiedzmy, wydaje, że wyszli już z tego nałogu, to oni bardzo często mówią o tym głośno w słusznej sprawie, żeby jakoś uświadomić ludzi, którzy stoją przed decyzją podjęcia leczenia, niejako namawiając ich, prawda?
Tak, tak. To jest bardzo ważny element, który tu pani poruszyła. Właśnie kwestia namówienia tej osoby, żeby podjęła leczenie. Wiele osób uważa, że to jest żaden problem, że piją, no to piją. To, że alkoholu nadużywają, to oni uważają, że to jest takie właściwie się mieści w pewnych normach.
Mhm.
Bardzo wiele osób do nas dociera, którzy właśnie są zgłaszani przez swoich bliskich i oni nie mają tej świadomości, że są osobami chorymi, że wymagają pomocy, wymagają leczenia.
Tak, tak.
Oni uważają, że piją dlatego, że piją wszyscy, piją w granicach ich zdaniem jakiejś tam normy, a że może czasami się nadużyje, no to jakoś Jest to akceptowalne w środowisku, w którym funkcjonują bardzo często. Są to czasami ludzie bardzo prości, chociaż nie ukrywam, że zdarzało mi się na komisjach przyjmować ludzi z wyższej półki również i wykształconych, i pełniących bardzo ważne funkcje i zadania.
Tak. Mhm. Tak.
Ale ci z reguły mieli świadomość, że mają problem.
Tak. A y, czym w praktyce różni się motywowanie do leczenia od przymusu leczenia i, i kiedy w ogóle wkracza sąd?
Nie ukrywam, że to motywowanie jest już tym, na tym etapie komisji bardzo ważne. Do nas trafiają ludzie właściwie po raz, można powiedzieć, na początku tej drogi yy, uzależnienia, którym właśnie uświadamiamy, że mają problem.
Mhm.
Staramy się uświadomić. Członkami komisji są ludzie wykształceni, prawnicy, są ludzie, którzy, że tak powiem, nie jednego pieca chleb jedli, jak to się mówi. I staramy się tym ludziom uświadomić, że wymagają pewnego leczenia, że to, co jest u nich w tej chwili, to jest nieprawidłowość, że bardzo ważny element, jeżeli są to osoby, które mają rodziny, żeby nie myśleli tylko o sobie, żeby również myśleli o tych bliskich, których ponoć częstokroć mówią, że bardzo kochają.
Tak.
Dzieci czy współmałżonka. I to jest ten pierwszy etap. Sąd jest bardzo daleko. Nie ukrywam, że sąd wkracza dopiero w momencie, kiedy ta osoba całkowicie przyjmuje pozycję taką abnegacji i nie chce, nie chcę, ja jestem, ja nie mam problemu, ja nie będę się leczył, to dopiero, bo my nie mamy przymusu kierowania na leczenie jako komisja.
Mhm. Mhm.
My tylko mamy możliwość pewnego dobrowolnego, przy wzajemnym porozumieniu skierowania na pierwszy ten etap leczenia ambulatoryjnego bardzo często.
Rozumiem. Tak.
I, i to jest rola tej komisji właśnie.
Ja jeszcze do właśnie dopytam, bo skoro pan poruszył sprawę członków komisji. Komisja liczy teraz trzydzieści sześć osób.
No to jest trzydzieści sześć osób, tak, tak.
Kim są ci ludzie i dlaczego tak szeroki skład jest ważny w pracy z uzależnieniem i przemocą domową?
No jest, problem jest coraz większy, coraz więcej ludzi niestety ma ten problem, więc ta komisja, żeby funkcjonowała sprawnie, musi mieć taką szeroką paletę osób. Są to bardzo różne osoby. Nawet w tej obecnej komisji są byli emerytowani już urzędnicy miasta Krakowa i to na wysokich szczeblach dyrektorskich, którzy chcą swoją wiedzę, doświadczenie wykorzystać w tej pracy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Są to z reguły wykształcone osoby, czyli osoby po wyższych studiach. Jak mówię, dużo jest prawników, dużo jest osób po socjologii, po psychologii, bo to jest bardzo ważny element tej terapii, psychoterapia. Także są to osoby, które naprawdę wiedzą, jak postępować z takimi osobami i staramy się to czynić na spotkaniach, które po raz pierwszy z nimi odbywamy.
W medycynie obowiązują tak zwane standardy w każdej dziedzinie, czy to chirurgii, czy reumatologii, no z każdej dziedziny medycyny. Czy komisja też ma takie standardy postępowania?
Nie aż tak daleko chyba nie posuwamy się.
Są to raczej standardy doświadczenia życiowego. Są osoby, które nawet bywają, nie mają tego wyższego wykształcenia, ale są już osobami mającymi swoje lata, doświadczenie życiowe dość duże.
Mhm.
I chcę pani powiedzieć, że są to bardzo, są to na przykład panie, które już przeżyły trochę i też miały, miały różne rzeczy w swoim życiu doświadczone, wykorzystują to w swoim działaniu, bo standaryzacji nie mamy. To jednak jest, można powiedzieć, nie, tak się, nie da się tego tak uchwycić może jak w zawodzie medycznym, gdzie widać wykształcenie od razu, czy specjalizację medyczną robioną.
Mhm.
Tu jednak są przede wszystkim osoby, które chcą pomagać innym.
Mhm. A jak wygląda pierwszy kontakt z komisją? Bo załóżmy, że ktoś nas teraz słucha i myśli, to chyba o mnie albo o kimś bliskim. Co powinien zrobić krok po kroku?
Pierwszy krok to jest właśnie zgłoszenie do Komisji Rozwiązywania Problemów tych, jak pani ładnie nazwała, alkoholowych, ale teraz jest to uzależnień. Czyli jeżeli zauważymy, że z naszym bliskim, z osobą, którą znamy, bo to nie tylko są rodziny, mogą zgłaszać przyjaciele, mogą zgłaszać osoby, yy, można powiedzieć nawet sąsiedzi, yy, ma ktoś problem. Powinni zgłosić do tej komisji do spraw rozwiązywania problemów uzależnień, która się mieści na ulicy Rozrywki w Krakowie. Tam jest takie właśnie miejsce. Macie Państwo w Google'ach pro, wklepać tylko, <laughs> można powiedzieć, Komisja do spraw rozwiązywania problemów uzależnień i już Państwu się wyświetla i telefon, i miejsce, i tam trzeba zgłosić się.
Mhm, mhm, mhm.
Tam są dyżury. Z reguły są dyżury i rano od dziewiątej do jedenastej i po pracy od szesnastej do osiemnastej. Czyli można zgłosić tą osobę, podać swoje oczywiście nazwisko, bo to się odbywa, z tym, że to do wiadomości oczywiście komisji, tu jest ochrona danych, RODO i tak dalej. I ta osoba zgłasza tą osobę, która ma problem, a my ją zapraszamy do siebie. Czyli komisja zaprasza na takie spotkanie, to jest pierwsze spotkanie.
Czyli zostawia się dane kontaktowe tej osoby i wtedy komisja...
Tak, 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 oczywiście. Trzeba podać adres, bo z reguły to wysyłamy pocztą.
Mhm. Aha, nie telefonicznie.
Tak, nie, nie, nie. Z reguły wysyłane jest wezwanie pocztą, czy zaproszenie pocztą.
Mhm.
Chociaż oczywiście telefon też prosimy, żeby być w kontakcie, bo czasami ktoś się nie zgłasza za pierwszym razem. Staramy się motywować, aby jednak przyszły te osoby i wzięły udział w tym pierwszym spotkaniu.
Mhm.
To jest bardzo ważne spotkanie.
Ja odnoszę takie wrażenie, że wspieranie osób dotkniętych przemocą domową to jest też jedno z priorytetowych zadań komisji. Jak często problem uzależnienia splata się z przemocą i jak komisja reaguje w takich sytuacjach?
Niestety ma tu pani zupełną rację, to się splata. Alkohol jest tym wyzwalaczem właśnie przemocy, jest wyzwalaczem tych zachowań często bardzo takich no, negatywnych wobec swoich bliskich, gdzie następuje właśnie siła fizyczna, jako argument w rozmowach bardzo często. I tu komisja też jest na to przygotowana.
Mhm.
Współpracujemy z Miejskim Ośrodkiem Pomocy Społecznej, z policją. Bierzemy udział w zakładaniu niebieskich kart.
Nasi członkowie pracują w ramach zespołów niebiesko, z niebieską kartą. Także my nie tylko podejmujemy ten problem uzależnienia, ale staramy się włączać w tą działalność już potem instytucji innych, które też no, przeciwdziałają temu problemowi przemocy. Jak mówię, nasi członkowie zasiada, biorą udział w zespołach do niebieskiej karty. Ja sam na przykład, bo to z reguły Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej inicjuje to, policja oczywiście. I my tam staramy się stanowić ten pewien dodatkowy komponent, yy, właśnie, gdzie niestety no, ten alkohol łączy się tą, z tą przemocą. Także nie zostawiamy tej osoby, jeżeli nam ktoś zgłasza, że to jest nie tylko uzależnienie, ale przemoc, inicjujemy działanie o założenie niebieskiej karty, żeby też podjąć działania innych instytucji, które będą chciały pomóc tej osobie, bo my nie chcemy działać przeciwko tej osobie. My chcemy tej osobie uzależnionej pomóc. Pomóc jej i jej rodzinie.
Ale czasami się zdarza, ja słyszałam o takich przypadkach, że mm, zgłoszenia do niebieskiej karty y, są motywowane chęcią, nie wiem, jakiejś zemsty czy odegrania się, no, na ogół na współmałżonku.
Zdarzają się takie przypadki, zdarzają się, ale to jest właśnie rola potem członków komisji, żeby to rozpoznać, żeby dojść do tego sedna, czyli poznać prawdę, bo rzeczywiście są przypadki takie motywowane bardzo subiektywnie, bo czasami okazuje się, że problem alkoholowy ma również ta osoba, która zgłasza tą drugą osobę.
Mhm. No właśnie.
I, ale to właśnie jest nasze zadanie, żeby rozpoznać prawdę, żeby starać się poznać tą rzeczywistość, jaka jest naprawdę i żeby pomóc tej osobie, która rzeczywiście tej pomocy wymaga, a odrzucić takie elementy często bardzo proste, jakie są, pani nazwała zemsta.
No to dosyć odpowiedzialna praca członków komisji.
Nie ukrywam, że tutaj rzeczywiście bardzo często są sprawy takie dość skomplikowane. Chcę pani powiedzieć, że trafiają do nas osoby też zgłaszane przez prokuraturę, mhm. nie tylko rodziny. I wie pani, z reguły są to osoby, które gdzieś miały jakiś przypadek, na przykład wypadek, czy też nawet zatrzymane były pod wpływem alkoholu. Osobna była sprawa karna, my na to nie mamy żadnego wpływu, wiadomo. Ta osoba została skazana, tam pozbawiono ją prawa jazdy, ma tam, że tak powiem. I potem prokuratura po jakimś czasie kieruje do nas, że ta osoba może być uzależniona.
Mhm.
Bo jeżeli jej się zdarzyło prowadzić auto, no to jest takie domniemanie prawdopodobnie, że ona może będzie to robiła kolejny raz, czy wypadałoby się jej przyjrzeć, można powiedzieć.
No tak. I co robi wtedy komisja?
No, się zaprasza tą osobę.
Zaprasza.
Tak jest, no bo jeżeli mamy zgłoszenie, to naszym obowiązkiem w tym momencie jest tą osobę zaprosić na rozmowę.
Mhm.
Ja mam, nie ukrywam, że ostatnio taki przypadek, wie pani, bardzo zastanawiający, bo pan, który twierdzi, że tam dwa lata temu zdarzyło mu się wsiąść za kierownicę i każdemu się to może zdarzyć, a on wcale nie jest uzależniony i cały czas twierdzi, że tutaj on przebywa niepotrzebnie, że Wszyscy marnują czas, on konsekwencje już poniósł, zapłacił grzywnę, nie ma prawa jazdy, a dlaczego on jest traktowany jako alkoholik? Ja nie jestem alkoholikiem. Wie pani, i to jest niełatwa sprawa, bo potem trzeba będzie kierować do biegłych.
Mhm.
My nie jesteśmy też wszechwiedzący i nie możemy tego stwierdzić, czy ta osoba jest uzależniona. My mamy odpowiednie instrumenty, a takim instrumentem jest skierowanie do biegłego, czyli już fachowca, tej osoby wykształconej, która potrafi rozpoznać po jakiejś tam rozmowie dłuższej, czy ta osoba rzeczywiście jest uzależniona.
Mhm. A czy zdarzają się historie, które szczególnie pokazują sens istnienia komisji? Na przykład momenty, gdy interwencja naprawdę coś zmieniła.
Ależ oczywiście, jak najbardziej. Ja nie ukrywam, że mam dużą satysfakcję ze swojej działalności w komisji, gdzie nawet spotkałem osoby, które potem gdzieś jakoś tak losy się potoczyły i dziękowały, bo już nie piły ileś tam lat. I powiedziały, że właśnie wszystko zaczęło się od tej komisji. Więc ja uważam, że komisja jest bardzo potrzebna. Jest komisją, która na pewno nie w jakimś tam masowym efekcie przynosi aż takie rozwiązania, ale każda osoba, która udaje się wyjść z tego nałogu, jest, uważam, już olbrzymim sukcesem.
Mhm. Kontrole punktów sprzedaży alkoholu budzą emocje. Po co one są i jaki mają realny wpływ na bezpieczeństwo mieszkańców?
Wie pani, no jest ustawa o wychowaniu w trzeźwości, która nakłada pewne obowiązki, jeśli chodzi o funkcjonowanie punktów sprzedaży alkoholu. My jako komisja właśnie opiniujemy te sprawy. Tam są zapisy, gdzie musimy ich przestrzegać, no bo prawo jest takie. I na przykład położenie, czy to przy przedszkolach, czy placówkach oświatowych, czy przy kościołach.
Nadal się zdarzają?
Tak, że próby otwarcia takich, że tak powiem, placówek się zdarzają i wtedy my opiniujemy to negatywnie.
Mhm. Mhm. Bo to zdaje się odpowiednia odległość musi być.
Tak, odległość. Tak, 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 tak. No jest taki, wie pani, to mechanizm trochę, można powiedzieć, że formalny, no ale z drugiej strony każda formalność, która służy dobremu, powinna być uwzględniona.
Mm. To i jaka to odległość?
pięćdziesiąt metrów. <laughs>
<laughs> A jak już jest pięćdziesiąt dwa, to dobrze?
Tak, to już jest dobrze. No jest to, wie pani, takie umowne trochę i ja nie ukrywam, że mam do tego trochę podejście takie z rezerwą.
No dosyć. Mhm, mhm.
<laughs>
A jakie mity na temat uzależnienia są dziś najbardziej szkodliwe i z którymi komisja musi walczyć najczęściej?
Wie pani co, no takimi mitami jest yy, niestety, że jak ktoś wybrał, to wybrał. Że jest wolnym człowiekiem, że powinien sam decydować o sobie, dlaczego my się wtrącamy w prywatne życie. To jest taki mit pewien. Yy, I ja uważam, że ten mit należy obalać. My się nie wtrącamy w prywatne życie. My chcemy komuś pomóc. My wyciągamy rękę.
My staramy się uzmysłowić tej osobie, że czyni źle nie tylko dla siebie, ale dla swoich bliskich, dla osób, które się z nią stykają, czy to w miejscu pracy, czy też gdzieś w posąsiedzku. Więc te mity trzeba obalać, bo ja jestem zwolennikiem wolności, demokracji i tak dalej, ale akurat w tym przypadku to nie jest żadne naruszenie ani wolności tej osobistej tego człowieka, a wręcz odwrotnie. Jest to wyciągnięcie do niego ręki, żeby on tą wolność w przyszłości mógł uszanować i poczuć naprawdę.
To mam nadzieję, że właśnie taka e, rozmowa jak nasza e, trochę obala te mity.
Tak, tak, jak najbardziej, bo ja jeszcze raz podkreślam, my ni- do niczego nie zmuszamy. My naprawdę próbujemy odnaleźć u tej osoby nową drogę. To, co właśnie tutaj zostało powiedziane. Próbujemy poznać. Ja bardzo często rozmawiam, w zależności od tego, jakie jest wykształcenie tej osoby, w taki sposób, a ja jestem prawnikiem z wykształcenia, więc mówię też o pewnych sprawach, które właśnie naruszają wolność innych osób. Bo pamiętajmy, że to nie jest tylko wolność tej osoby, ale wolność osób, z którymi się ta osoba styka.
Oczywiście, tak, tak.
I, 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 i też uzmysławiam, że żyje się w pewnej zbiorowości i trzeba szanować się nawzajem.
To bardzo ważne, żeby tak podkreślać to. Mhm.
I trzeba również nie tylko w sensie moralnym, ale również prawnym się szanować. Ja często używam tego argumentu prawnego w rozmowach z tymi osobami i często dociera.
Mhm. A jak często pełni pan dyżury?
Wie pani, to jest kwestia dwa razy w miesiącu, w zależności od tego, ile osób się tam, prawda, gromadzi, ale dajemy szansę wszystkim członkom komisji. Ja jestem, też biorę udział w, nie, w zespołach z niebieską kartą, więc tu jest możliwość działania w różnych aspektach i to chyba nie chodzi o ilość, chodzi, można powiedzieć, o jakość. Ja często na dyżurze mam dosłownie od tej dziewiątej do jedenastej, bo ja z reguły mam do południa, jestem już człowiekiem wolnym zawodowo, chociaż pracuję dalej, ale zawód dziennikarza, bo też tak się składa mój zawodem jak pani jest zawód dziennikarza, pozwala mi uczestniczyć w dyżurach rano i bywa, że przyjmuję po osiem dziesięć osób i to jest taki dyżur, że kończę czasami o wpół do dwunastej.
Mhm. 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 Mhm.
<laughs>
Rozumiem, że ta praca społeczna
Tak, społeczna, tak, w dużej mierze społeczna.
daje panu satysfakcję.
Nie ukrywam, że tak. Nie ukrywam, że tak. Jest to możliwość naprawdę pomocy drugiej osobie, a jeżeli się jeszcze wydarzy, że ta pomoc jest skuteczna, a czasami się to zdarza, to naprawdę jest to duża satysfakcja.
To w takim razie na zakończenie jeszcze zapytam o to, gdyby miał pan kilka słów powiedzieć bezpośrednio do tych osób, które borykają się z uzależnieniami lub do ich bliskich, to, to co by pan powiedział?
Powiedziałbym, proszę panią, to, żeby te osoby y, uwierzyły w inne osoby, żeby zdać sobie sprawę, że czasami własne postępowanie może krzywdzić innych, że nikt do niczego nie będzie zmuszał w kontaktach w tej komisji, do niczego nie będzie przymuszał, żeby skorzystały z szansy, jaką im daje kontakt z ludźmi nastawionymi bardzo życzliwie do ich problemu.
A ci ludzie między innymi czekają w Miejskiej Komisji Rozwiązy- do spraw rozwią- Uzależnień przy ulicy Rozrywka jeden.
Do spraw rozwiązywania problemów uzależnień. Rozrywki. Tak jest, nomen omen, nazwa jest taka dość, <laughs> można powiedzieć.
Adekwatna. <laughs> Jeśli ktoś z Państwa słucha nas teraz i ma poczucie, że problem uzależnienia dotyczy jego samego lub kogoś bliskiego, warto pamiętać, że w Krakowie jest właśnie takie miejsce, gdzie można zgłosić się po pomoc i wsparcie. Miejska Komisja działa, przyjmuje wnioski, a moim gościem był pan Sławomir Pietrzyk. Bardzo dziękuję panu za rozmowę.
Ja również dziękuję. Chciałbym życzyć, żeby przyszły nowy rok przyniósł Państwu zadowolenie, satysfakcję, a przede wszystkim, żebyście Państwo potrafili rozwiązywać swoje problemy i swoich bliskich.
Bardzo dziękujemy. W tym podcaście to już wszystko. Do usłyszenia, mówi Katarzyna Pelc.